Ta muza płonie, jakbym jarał to jak faję. Surfuję po bicie i podbijam pod tą falę, yo. Nowy rok, teraz wjeżdża tu na pętlę. Wielu skurwysynów chce rozjebać to potężnie. To nie moja droga, to nie profit i kariera. Nie ma tu wyścigów, to nie szczury i pazera. To nie różowa pantera, to nie Porsche Panamera. To nie matematyka, kto tu ma, a kto nie ma. Tu o spokój ducha trzeba nakurwiać karate, a za kraty, za karaty już nie wraca się na chatę. Ej, to nie głosowanie jak wybory prezydenta. To bezdomni ludzie, obok stoi rezydencja. Spokój, cisza, dusza, siła, oddech, wiara, miłość, życia. Spokój, cisza, dusza, siła, oddech, wiara, miłość, życia. Miłość, życia, miłość, życia.
Ode mnie dobra rada, nie dotykaj błada. Jak suka wali cię po rogach, to niech lepiej spada. Można mówić, co nie wypada, ale to nie znaczy, że z pałami możesz gadać. Przestań tak kozaczyć, bo jesteśmy równi. Szacunek mam do braci i do swoich kumpli. Każdy przyczajony wilk jak pantera czujny. Kurwa, świat jest dziwny, wszędzie grasują kurwy i pizdy. Grasz w grę, no to trzymaj pada. Gdy podejmiesz walkę na klasycznych zasadach, bit cię przerośnie i z bitu wypadasz. Ja dalej lecę braga, bez zbędnych precedensów. Czuję się jak pierdolony inżynier dźwięku. Mam w kurwę miłości, w chuju i w sercu. Jego bicie wystukuje w 9,6 BPM, 432 Hz. Już wiesz o CB. Cały skład w każdą grę chciał zagrać i kurwa wygrać, no proste. Każdy z nas jest umiejętnym gościem. Ćwiczymy skille w jesień, lato, wiosnę, no i zimę.